Dana jest funkcja f od x równa się x kwadrat dodać trzy x. Oceń prawdziwość poniższych zdań. Zaznacz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Pierwsze. Liczby minus trzy oraz zero są miejscami zerowymi funkcji f od x. Jedną z metod na to, aby sprawdzić, czy są miejscami zerowymi te dwie liczby, jest w ogóle znalezienie miejsc zerowych tej funkcji. Czyli jeżeli funkcja jest określona wzorem x kwadrat dodać trzy x, jak szukamy miejsc zerowych? Po prostu przyrównujemy do zera. Czyli przyrównuję do zera. Uzyskam równanie x kwadrat dodać trzy x równa się zero. To można rozwiązywać oczywiście tą najprostszą metodą, a mianowicie wypisanie współczynników a, b, c, obliczenie delty i potem wyliczenie pierwiastków miejsc zerowych x jeden, x dwa, ale ponieważ nie ma współczynnika c, krótszą metodą byłoby wyłączenie x przed nawias, stworzenie iloczynu po lewej stronie. Jeżeli wyłączę x przed nawias, to co zostanie w nawiasie? No każdy z tych wyrazów muszę przez ten x podzielić. X kwadrat podzielone na x to jest x. Natomiast plus trzy x podzielone na x daje nam dodać trzy. No i równa się zero. I uzyskujemy iloczyn. Pytanie jest takie, kiedy iloczyn jest równy zero? Albo pierwszy czynnik jest równy zero, lub drugi czynnik jest równy zero. I jak tu nam wyszło od razu pierwsze miejsce zerowe zero, tak tutaj po przerzuceniu wychodzi minus trzy. Czyli ja obliczyłem miejsca zerowe i one dokładnie wynoszą zero i minus trzy. Zdanie pierwsze mówi, liczby minus trzy oraz zero są miejscami zerowymi funkcji f od x i to jest oczywiście prawda. Przechodzimy do zdania drugiego. Zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności jest przedział. Przepisuję nierówność.
I zrobi to samo, co w zdaniu pierwszym, czyli wyłączy x przed nawias, co nam da x plus trzy w nawiasie, większe bądź równe zero. To jest końcowa postać nierówności i aby rozwiązać, narysuję na osi liczbowej przebieg tej paraboli. Oczywiście wykresem trójmianu kwadratowego jest parabola. Miejscami zerowymi, to już liczyliśmy w zdaniu pierwszym, są liczby minus trzy, to jest z tego nawiasu, i zero, to z tego elementu. I teraz jak narysować przebieg paraboli? Ponieważ przy x kwadrat, i to szczególnie widać w tym miejscu, jest współczynnik równy jeden, liczba dodatnia, czyli ramiona są skierowane do góry. Określam tak zwaną siatkę znaków, czyli przed minus trzy wartości funkcji są dodatnie. Pomiędzy minus trzy i zero wartości są ujemne, natomiast za zerem wartości znowu są dodatnie. Spojrzę teraz na znak nierówności. Wartości mają być większe lub równe zero, czyli szukam plusów wraz z miejscami zerowymi, czyli to będzie od minus nieskończoności do minus trzy i włącznie, suma od zera włącznie do plus nieskończoności. Od minus nieskończoności do minus trzy włącznie, suma od zera włącznie do plus nieskończoności. To jest rozwiązanie tej nierówności. Natomiast zdanie drugie brzmiało, że zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności jest przedział od minus trzy do zera, co oczywiście nie jest prawdą. Czyli to zdanie jest fałszywe.